Zapowiedzi dotyczące budowy nowej siedziby Komendy Powiatowej Policji oraz remontu dworca PKP padły podczas wizyty w Ostrzeszowie wicepremiera i ministra cyfryzacji Krzysztofa Gawkowskiego. Podczas konferencji prasowej mowa była także o planach likwidacji dwukadencyjności oraz reformie samorządowych finansów. W środę minister Gawkowski gościł w Ostrowie Wielkopolskim, które to miasto otrzymało 850 tysięcy złotych na walkę z cyberatakami. Wydarzenie to stało się okazją do zorganizowania spotkania z burmistrzem Ostrzeszowa.
Jest mi niezwykle miło powitać pana premiera, gościć w Ostrzeszowie i to spotkanie, mam nadzieję, będzie też okazją do poruszenia wielu tematów na styku rząd-samorząd, bo tutaj potencjalnych inwestycji i pól, na których możemy współpracować, jest naprawdę bez liku i mam nadzieję, powiem inaczej, jestem wręcz przekonany, że ta kadencja upłynie pod kątem naprawdę ważnych, dużych inwestycji, które zostaną w naszym mieście na lata.
Ostrzeszów na mapie województwa wielkopolskiego ma swoje znaczenie, ale przede wszystkim ma znaczenie dla państwa, dla rządu i dla wsparcia, które jest w wielu obszarach szykowane i już realizowane. Ostrzeszów przez lat był w dużej mierze wykluczony komunikacyjnie, bądź te potrzeby komunikacyjne, czy w transporcie drogowym, czy w transporcie kolejowym, nie były priorytetami dla rządu, dla władz. Dzisiaj ta sytuacja się zmienia. Zmienia się w kilku aspektach. Po pierwsze w transporcie drogowym i obwodnica S11, która będzie realizowana, jest jednym z kluczowych elementów poprawy sytuacji komunikacyjnej Ostrzeszowa, ale też taką bramą do możliwości ściągnięcia środków inwestycyjnych, czego panu burmistrzowi życzę. Po drugie, jest już jasna i klarowna decyzja dotycząca dworca kolejowego i zmian na tym dworcu. To też jest dla Ostrzeszowa ważna informacja, ale chyba najważniejsza dla mieszkańców, którzy tutaj na co dzień z komunikacji korzystają. To połączenie dobrych inwestycji drogowych z inwestycjami kolejowymi ma za zadanie dać takie nowe inwestycyjne życie dla miasta, dla gminy, otworzyć się na nowych inwestorów, z czego z całego serca życzę i też obiecuję, że będę lobbystą interesów Ostrzeszowa w Warszawie, jeżeli chodzi o ściąganie potencjalnych inwestorów, bo te tereny tutaj są, a i zabieganie przez władze miasta dotyczące właśnie tego, żeby inwestycje szły w parze z przyszłością, myślę, że będzie takim dobrym sygnałem, że Ostrzeszów jest otwarty na różnego rodzaju nowe firmy, które mogłyby tutaj zainwestować.
Wicepremier deklarował także wsparcie rządu przy realizacji zamierzenia dotyczącego budowy nowej siedziby Komendy Powiatowej Policji.
Od początku tego procesu inwestycyjnego aż po jego koniec. Mam nadzieję, że szybszy niż dłuższy, ale te kroki też czynimy. Pan burmistrz i mieszkańcy będą mogli być dumni z otwierania nowej komendy, a przy tej policyjnym Wsparciu, które też rząd planuje, uważam, że to będzie dla Ostrzeszowa bardzo dobry kierunek rozwoju, który zaplanowany został przez pana burmistrza.
Jesteśmy już po uzgodnieniach z Komendą Wojewódzką dotyczącą lokalizacji i działki, która została wybrana przy obopólnych dyskusjach z Komendą Wojewódzką, ale również tutaj z Komendą Powiatową. Ta działka już jest przygotowywana, czyli już rozpoczął się proces przy uchwalaniu planu ogólnego, przy pracach nad planem ogólnym. No, odpowiednie przeznaczenie tej działki. Komenda Wojewódzka już zabezpiecza środki na cele inwestycyjne, jeśli chodzi o budowę komendy. No i zakładamy, że cały proces do momentu rozpoczęcia inwestycji może oczywiście ze względu na zmiany w planie zagospodarowania potrwać 2, maksymalnie 3 lata, ale możemy dzisiaj powiedzieć, że te działania inwestycyjne i ta działka, która ze strony samorządu jest planowana do przekazania Komendzie Wojewódzkiej, mogą mieszkańców zapewnić, że to bezpieczeństwo, komfort również pracy dla policjantów, ale komfort również dla naszych mieszkańców, którzy ze swoimi problemami na komendę się udają, będzie o wiele większy.
Nowa komenda powstać ma przy Alei Wolności, w pobliżu szpitala, galerii handlowej i parkingu. Podczas spotkania z dziennikarzami Krzysztof Gawkowski odpowiadał też na pytania dotyczące kwestii ogólnopolskich, w tym stanowiska Lewicy w sprawie propozycji obniżenia składki zdrowotnej dla mikroprzedsiębiorców.
Lewica chce wspomagać przedsiębiorców na różnym poziomie, również tym, który odciąży ich od płacenia zbyt dużych danin na rzecz państwa, szczególnie w tych mikroprzedsiębiorstwach, które często też są takimi spinającymi budżety z miesiąca na miesiąc. My czujemy taką potrzebę, ale namawiamy ministra finansów do szukania różnego rodzaju innych rozwiązań niż tylko składki zdrowotnej, dlatego że składka zdrowotna to jest też pieniądz na szpitale powiatowe, na POZ-y, to jest w końcu nasze leczenie. Jeżeli odetniemy pieniądze z NFZ-u, skracając możliwość ich finansowania składki zdrowotnej, to musimy skądś się wziąć. Nie ma dzisiaj szczęśliwego świata, w którym gdzieś zabieramy, a gdzieś nie dokładamy. Świat polega na tym, że bilans po dwóch stronach musi się równać, żeby można było sfinansować ochronę zdrowia. Więc Lewica mówi wprost, pomagajmy przedsiębiorcom rozsądnie, ale też nie doprowadźmy do tego, żeby zadyszka ochrony zdrowia złapała, bo zamykanie szpitali czy POZ-ów byłoby jeszcze gorsze niż wysoka składka dla przedsiębiorców.
Minister cyfryzacji dzielił się również opinią na temat pojawiającej się w przestrzeni publicznej propozycji likwidacji dwukadencyjności organów samorządowych.
Lewica w tej sprawie toczy jeszcze debatę. Ja osobiście uważam, że likwidacja dwukadencyjności powinna być rozważana i że to jest jeden z takich elementów, który też uwalniałby impuls społeczny, że to samorząd decyduje o tym i mieszkańcy samorządu, a nie z góry ktoś narzuca kadencyjność.
Jednym z tematów briefingu prasowego była ponadto reforma finansów samorządowych, która ma wejść w życie w roku 2025.
Reforma samorządu powinna podążać w takim kierunku, że pieniądze do samorządu są przywracane, zadania, które są nowe, wskazywane, idą za nimi środki, a reforma by być tak skonstruowana, że nie odbiera władzy samorządowej finansowania, tylko wzmacnia ją w tym, że może sobie zaplanować te pieniądze. Dlatego Lewica popiera reformę samorządową, bo to reforma odwraca to, co zepsuł PiS w ramach wdrażania drugiego Polskiego Ładu. Popieramy to, bo to są olbrzymie pieniądze, sięgające 25 miliardów tylko na 2025 rok i w ciągu dekady to jest 340 miliardów złotych, więc to są olbrzymie pieniądze, które będą w dyspozycji samorządów większe, o tyle powiększone niż obecnie. I jesteśmy też fanami tego, żeby w przyszłości zawsze za nowymi zadaniami szły obligatoryjnie środki, które będą wskazywane, skąd mają być, żeby władze samorządowe w gminach, w powiatach nie bawiły się w to, że same szukają pieniędzy, kiedy rząd wskazuje zadania. Planujemy wiele rozwiązań, które uwolni samorządu od takiego nawiasu politycznego, że jesteś z nami, masz kasę, nie jesteś z nami, nie masz kasy. Władza samorządowa w całej Polsce, bez względu na kolor flagi politycznej czy jego braku, musi być traktowana tak samo. Wtedy samorząd jest samorządem, a nie przystawką do polityki.
Czy zapowiedzi te uda się zrealizować w praktyce? Odpowiedź na to pytanie przyniosą najbliższe miesiące i lata.
Państwa, szczególnie w tych